Z tej strony Kaktus i witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj skończyłem cały Brawl Pass, wam nie pokazałem trzy big boxy i Nani mamy na szóstej mocy już w ogóle. Dzisiaj kupiliśmy ofertę za 14 zł i teraz mi się wyświetliła za 50 zł. Nie kupimy jej, bo mnie nie stać. Znaczy mnie stać, ale dla mamy to jest dużo pieniędzy. Więc mamy weekendy zadymiarskie, mamy trzy big boxy aż. Prawie wszystkie misje zrobiłem. I dzisiaj chciałbym wam pokazać, że dzisiaj otworzyłem tą ofertę i za niedługo będzie odcineczek z openingu. Więc wtedy będzie oczywiście, powiedzmy, taki odcineczek, że trzeba będzie czekać, ale możecie to pominąć, będzie taka premiera trochę, ale tylko, że ona będzie tak nie na żywo, tylko taka premiera, że zwykły odcineczek będziecie mogli pomijać 10 sekund. Ale jak kto woli czekać, kto woli się przygotować, to niech ma. No to co? No to pa.